Diabli nadali.
A co mam zrobić? Silniejszy jest.
Nie zbliżać się do więźnia! Nie zbliżać się do więźnia!
Spokojnie, chcę mu zadać kilka pytań.
Nie teraz. Przyjdź w nocy, będzie mniej osób.
Dobra.
Nic ci nie będzie. Wyzdrowiejesz.
Geralt, udało ci się wydostać z więzienia.
Nie było łatwo, ale się udało.
Słyszałam co nieco o twoich ekscesach.
Rzeczywiście miałem trochę roboty. Widzę, że pracujesz w szpitalu.
Walczę z zarazą. Nie mam za dużo czasu na pogawędki.
Gdzie możemy porozmawiać dłużej?
Wynajmuję stację w północnej części miasta. Zajrzyj do mnie wieczorem.
Dobrze.
Mów szybko, bo nie mam czasu.
Może ci w czymś pomóc.
Tu nie przydadzą się twoje umiejętności. Chyba że trzeba będzie chorych dobić.
Cóż...
Chociaż nie udało nam się jak dotąd znaleźć lekarstwa na zarazę. Znałeś Rastiego?
Nie sądzę.
Żałuj. Zanim w Mariborze zmogła go zaraza, odkrył, że ekstrakty z niektórych roślin spowalniają rozwój choroby.
Potrzebujesz tych roślin?
Tak, najlepsze byłoby herba Zireael, potocznie nazywane jaskółczym zielem. Niestety rośnie na niedostępnych, bagnistych terenach.
Zobaczę, co da się zrobić.
Przynieś jak najwięcej, każda sztuka się przyda. Co najmniej 5 pędów.
Mam dla ciebie jaskółcze ziele.
Świetnie. Zasłużyłeś na wdzięczność, moją i ich wszystkich.
Wolę lekcję anatomii potworów.
Kiedyś miałam na stole topielca.
Oto część miasta zamieszkana przez starsze rasy. Krasnoludzcy rzemieślnicy i elfi artyści. Wąż Eskulapa. Chciałbym wiedzieć, co za dureń skojarzył zrzucanie wężowej skóry z odrodzeniem i dalej z medycyną.
No bez jaj.
Zanosi się na
O co chodzi? Trzeba wam czego? Książki, zwoje, pergaminy.
W czasie deszczu robi się smutno. Przynosisz ze sobą smoczy sąsiadom pranie.
Niechże przestanie padać.